Od rana mam dobry humor, od rana mam la la la, la la la, test, ram tam taram. Cześć Wam, witam serdecznie w terenie. <laughs> Ja się śmieję, bo mnie już nosi. Mnie już normalnie nosi, ja już bym chciał gdzieś jechać. I nie wykluczam, że w przyszłym tygodniu, teraz po różnych tam moich badaniach, wyruszę w teren tak na jeden dzień, chociaż może na Wyspę Sobieszewską te 20 kilometrów i z powrotem. No wczoraj było 8 stopni, ale deszcz lał. Ja dzisiaj chciałem Wam pokazać taką pelerynę na skuter, na rower, na motocykl. Sam nie wiem, jakbym w tym jeździł, zaraz zobaczymy. Ale mówię Wam, cholera jasna, tak mi się chce już jechać. Jeden z widzów się odezwał i już mnie zaprosił na jakąś kawę po drodze, bo pragnę przypomnieć, że moja trasa w tym roku to Toruń, Licheń, Kalisz, <laughs> co ja się tak jąkam? Kalisz, Sieradz, no bo tego jest dużo, Konin, potem Kluczbork, Wrocław i już Odrą, zachodnią ścianą wzdłuż rzeki niemal do naszego wybrzeża. No, najpierw Szczecin, potem Świnoujście i wszystkie te miejscowości. Tym Velo 10 to się nazywa ta droga, ale ja nie chcę raczej nią jechać, tylko gdzieś właśnie oglądać ciekawe różne miejsca. Chcę w ogóle, żeby to było jeszcze inaczej. Dużo drona, dużo rozmów z ludźmi, więcej schodzenia ze skutera, a nie tylko, że może jakieś wywiady. To ma być zupełnie coś nowego, z entuzjazmem, z iskrą, naładowany do przodu i tak dalej. A teraz przy okazji Wam powiem, no nie tylko właśnie na skutek różnego rodzaju komentarzy, no zaopatrzyłem się w nowy mikrofon. Trochę to kosztowało, ale dajcie znać, czy faktycznie było warto. Myślę, że mnie teraz słychać. Tu jest straszliwy jazgot dookoła. Pewnie zbiera też go. Zobaczymy, testuję, próbuję. Nie wiem, jak to będzie. Natomiast tutaj mam taką pelerynę. Słuchajcie, w ogóle to ja mam już 13 500, prawie 50 kilometrów. Mam taką pelerynę wkładaną przez głowę, więc teraz pewnie będę zahaczał mikrofon, będzie trochę szumu. Ja nie wiem, co z tym fantem okienkowym zrobić i czy ja się... Aha, ja myślałem, ja sobie wyobrażałem, że ja jestem cały zakryty. A gdzie tam? To nie jest wcale takie wielkie, żeby wchodziło na kierownicę. Uwaga, zakładam, demonstruję. Nie wiem, co w tej chwili zrobić z mikrofonem. Chyba na chwilę go ściągnę.
I takie wiecie dla mnie, to był obciach na początku, mówię, bo ja już tam pelerynę miałem wcześniej, a ja mówię, gdzie tym? Gdzie? No zresztą ci, którzy widzieli filmy short, to mieli pewnie okazję zobaczyć, jak ja się z tym wygłupiam w domu. A teraz zrobimy tak jakoś. Tu na magnesik. O! Trzyma się, trzyma chyba. Trzyma się ten mikrofon. Nie wiem, czy bliżej gęby, czy nie, bo to są wszystko próby. No i teraz jestem w tej pelerynie. Wydawało mi się, że wtedy, ale ja nie widzę pod peleryną, że ja mogę tutaj pod peleryną sobie na przykład w telefonie grzebać. Myślałem, że jestem schowany jakoś tak cały, ale dobra, no będzie to może fajne rozwiązanie na wyprawę w tym roku. Zobaczymy. Bo zobaczcie, ja myślałem, że ja to zakładam aż tu. Ale jak to zrobić? Teraz tak, tu mam plecak. No straszna jest pogoda, pewnie wam tu szumi, szeleści. I teraz co? Wsiadam. Wsiadam. Ty, i rzeczywiście, no z tyłu będzie pewnie po plecach, po tyłku będzie kapać. Jeżeli są szelesty, no to trudno, bo to jest taki... Są takie warunki szeleszczące teraz akurat. Słuchajcie, no jestem tu zakryty. Rzeczywiście mogę pod tą szybką tutaj manipulować telefonem i coś widzieć. Nie jest to złe rozwiązanie. Mało tego, ja założę to. Jeżeli są trzaski, to bez pretensji, to tak ma być. Chyba że zaraz tu przepnę. Zaraz. Wyjmę rękę, przepinam. O, najpierw magnesik. Tak, bo takie cuda są, że jest magnesik. I teraz może będzie, o, teraz będzie, no jasne, że tak. I słuchajcie, ale to jest dopiero sprzęcie. Tu mi będzie po tyłku leciało. Nie ma bata. Za siedzenie nie założę tej ściany tylnej, a idealnie by było. Dlatego, że będę miał maszt, będę miał bagaże, więc się nie da. No i co? No zobaczymy. Ja sam nie wiem, jak w tym wyglądam. Tutaj potencjalnie jestem fajnie zabezpieczony. Nogi przede wszystkim i tułów, że nie moknę. Ty, no można jechać, dlaczego nie? Kapitalnie, pod warunkiem, że to mi nie będzie... Tu mam torbę między nogami. To razem dwie. O, i co? Odpalam. Zobaczymy, jak to wygląda.
No i jak? Jak to wygląda, co? Normalnie. Ty, dlaczego ja z tego nie korzystam? Ja myślałem, że ja będę wyglądał jak czubek, bo mi się w domu wyglądało. Wydawało mi się, że to jest jakieś potężne, jakieś super wielkie, nie wiadomo. A to wcale nie jest jakieś aż tragiczne. A jestem zabezpieczony, niezmoknięty. Ludzie, no chyba najważniejsze jest zdrowie. Mi się podoba. Jest to rozwiązanie fajne na tegoroczną wyprawę. Ja serdecznie wszystkich pozdrawiam. Jadę, może tak, tak żeby uprościć, jadę przez Toruń i co tam jest takiego głównego? Przez Konin do Wrocławia i z Wrocławia nad morze. <laughs> Fajnie. O, ja wczoraj chciałem właśnie podczas tej deszczowego dnia pojechać, zobaczyć, jak to się sprawuje, ale nie, ja muszę być na jutro zdrowy. W ogóle chcę być zdrowy, nie tylko na jutro. Dlatego sobie daję spokój. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej! Ognia daj lampie mej, niechaj płonie. Ognia daj lampie mej, dzień w dzień. La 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 la. La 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 la.